Za 15 minut zaczynamy próbę, ostateczną już taką finalną, także mam nadzieję, że wszystko wyjdzie idealnie. No już widzimy się niedługo na show o 13.
Dzieje się dużo, montujemy oczy. Zaraz próba. Będzie się działo. 6000 osób. Będzie dobrze. Halo, halo. Vito, gdzie jesteś? Ratuj.
W sumie jeszcze takie mam mieszane uczucia. Trochę zestresowany, trochę nie. Dobra, my już jesteśmy gotowi, więc można wyłączać światło i ten. Możemy działać.
Kozak. A teraz możesz spróbować się uśmiechnąć. Kozak.
Bardzo się stresuję. O naszą pracę się szczerze mówiąc nie martwię, ale martwię się o rzeczy, na które nie mamy wpływu. No ale koniec końców mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze i wszyscy będą zadowoleni. No i mam nadzieję, że całe show wyjdzie epicko. Nagram relację jeszcze szybciutko. Uwaga, za chwilę zaczynamy, więc jeśli jesteście jeszcze na zewnątrz Ergo Areny, to zapraszamy Was do środka. Cześć!
11 minut.
Dzieci właśnie nas zobaczyły i tam stoją, machają. Więc fajnie, odmachuję im oczywiście. Ale już muszę lecieć, się schować i jeszcze przećwiczyć scenariusz.
Okej, słuchajcie, zostało już tylko pół minutki, więc zaraz widzimy się na scenie. Mam nadzieję, że spodoba wam się nasze show.
Co to są za emocje? Proszę Państwa, już za moment Vito i Bella Show się rozpocznie.
Jesteście tutaj? Zróbcie hałas!
Znów uciekamy przed tsunami, a my się nigdy nie poddamy. Znów uciekamy przed tsunami, od kilku lat na dobrej fali. Znów uciekamy przed tsunami, a my się nigdy nie poddamy. Znów uciekamy przed tsunami, od kilku lat na dobrej fali. Tsunami, tsunami, hej, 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 hej. Tsunami, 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 hej, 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 hej. Tsunami, tsunami.
Bardzo wam dziękujemy, że przyszliście tutaj dzisiaj dla nas. Bardzo wam dziękujemy. Mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo na kolejnym show. Zróbcie ogromny hałas! Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa! Jak cieplutko w tym? Zgrzałeś się na maksa, co?
Bardzo dziękuję wszystkim za przybycie na nasze show. Myślę, że było warto. Ja jestem bardzo zmęczona, choć jeszcze adrenalina mnie trzyma. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że może spotkamy się następnym razem. Czego się cieszysz?
No z tego, że jesteśmy pierwsi na czasie. Masakra. Mega fajnie.
Ale mega, nie?
Słuchajcie, właśnie skończyliśmy show, było epicko, bardzo nam się podobało, mam nadzieję, że wam również. No i druga fajna informacja, że nasz klip jest pierwszy w karcie na czasie po niecałych 24 godzinach, także bardzo wam dziękujemy i mam nadzieję, że widzimy się niedługo już w kolejnym show.